Cześć, mam na imię Michał, witajcie w Mobiusdesk, miejscu, gdzie tworzymy personalizowane biurka. A dzisiejszy odcinek to taki trochę test, porównanie dwóch konstrukcji, dwóch stelaży i rozwiązań. Rozwiązań o konstrukcji czteronożnej, czyli dosyć niestandardowy stelaż, oczywiście elektrycznie podnoszony, gdzie porównujemy sobie model ProMaster Titan Linak. To jest ten stelaż przed Wami. On jest przykręcony kawałek blatu, uchwyt, na to nie zwracajcie aż tak uwagi, bo osobno nagrałem film, który opowiada o całym tym stelażu. Natomiast w tym odcinku chciałem możliwie obiektywnie porównać po prostu dwie konstrukcje. Nie zależy mi tutaj na tym, żeby dyskredytować inne rozwiązania, ale bardzo często pytacie się, no słuchaj Michał, to kosztuje 5 razy taniej, to 80 razy taniej, czym to się różni, dlaczego u Was jest tak drogo i tak dalej, i tak dalej. I tym filmem chciałem Wam pokazać te różnice, abyście mogli świadomie dobrać sobie stelaż czy biurko do Waszych potrzeb. I nie przepłacać czasami, bo to nie ma sensu. Uważam, że lepiej wydać czasem pieniądze na coś innego, a nie na siłę kupować coś najlepszego. Stąd to porównanie. Więc nie będę starał się tutaj jakby subiektywnie wyrażać zdania, pozostawię Wam tą ocenę jakby Wam. Możecie obejrzeć, tak jak wspomniałem, inny film, który opowiada stricte tylko o tym stelażu, więc będziecie więcej wiedzieli. I porównujemy tutaj z tym stelażem. Nie będę podawał marki, bo nie chcę dyskredytować firmy. Ma być to test porównawczy, który po prostu pokazuje Wam dwa rozwiązania, dwie konstrukcje. Sami wyciągniecie wnioski, która konstrukcja dla Was jest lepsza, w razie czego z pewnością znajdziecie sobie taki stelaż w internecie i porównacie. Są jeszcze, no na pewno jest jeden jeszcze stelaż chiński, którego nie miałem okazji kupić, który też można by tutaj zestawić z tym porównaniem. On jest w firmie DM Trade, możecie śmiało zajrzeć na stronę, zobaczyć sobie u nich, jak to wygląda. On jest bliski cenowo, zostawię na sam koniec aspekt ceny, bo on jest bardzo ważny, natomiast on cenowo jest bliżej do naszego stelaża. Ta konstrukcja tutaj jest bezkonkurencyjna, jeśli o to chodzi. Natomiast podstawowe informacje, czyli parametry. Biurko po lewej stronie, czteronożne, zakres regulacji mniej więcej 70-120 cm, klasyczny. Kolumna jest dwusekcyjna i tylko w takiej konfiguracji występuje. Udźwig 80 kg. I panel sterowania, nie ma systemu antykolizyjnego, panel sterowania bardzo prosty z regulacją góra-dół i zapamiętaniem dwóch pozycji bez wyświetlacza. Rama, profil jest, jak się nie mylę, niecałe 50 mm tej nogi, bo to mierzyłem, więc jest bardzo cieniutki ten profil. Sama rama jest też no, dosyć szeroki rozstaw, tak? W porównaniu do tych poprzeczek, które u nas idą, to tutaj mamy po całym obwodzie jakby tą ramę postawioną. Też gięta blacha, malowana na czarno. I dwa silniki, tak? To jest ważniejsze. Każda część, czyli prawa, lewa część jest napędzana osobnym silnikiem z przekładnią, więc dosyć taka prosta, powiedziałbym, konstrukcja. Natomiast no, napęd się sprawdza, działa, także nie ma z tym problemu. Prędkość podnoszenia 20-20 parę milimetrów na sekundę. Standard jest powiedzmy 35-38, jak mielibyśmy szukać. To już jest dosyć duża różnica, natomiast no, to też nie jest tak, że my nagle potrzebujemy, nie wiem, to trwa pół godziny, żeby podnieść takie biurko i nie podnosimy ich co chwila, więc to też weźcie poprawkę, że to niekoniecznie będzie w jakiś sposób mogło Wam przeszkadzać. Stelaż po prawej stronie.
Rozstaw jest regulowany poprzeczek. Tutaj nie mamy możliwości regulacji, ale możemy ten blat oczywiście trochę mniejszy, większy nałożyć. Co najważniejsze, tu kupujecie całe biurko w tej cenie, ale to już na sam koniec podsumuję, co dostajemy w jakiej cenie, żebyście mieli obiektywne porównanie jakby tego. Stelaż po prawej stronie, 480 kg udźwigu, 4 silniki, w każdej nodze mamy jeden silnik. Ten udźwig jest astronomiczny, niepotrzebny, natomiast on wynika akurat z tego, że taki model nogi mamy po prostu dostępny. Też 4 nogi, rozstaw regulowany, dobieramy różne poprzeczki, więc możemy sobie rozstaw po prostu zmieniać, dopasowywać do biurka, jakie macie i zastosować nawet do małego biurka, jak i dużego. Kolumna trzysekcyjna, zakres regulacji 60-127 mniej więcej, zależy też od grubości blatu, więc on będzie się wahał. Więc tu mamy większy zakres regulacji, to możecie porównać sobie, jak to wygląda. Aczkolwiek ten zakres, który jest w prawym stelażu, w tej pozycji obecnej, czyli najniższej, on jest dla dzieciaków. To naprawdę żadna osoba dorosła przy tym nie usiądzie, chyba że macie jakiś sim racing, korzystacie z jakichś dodatkowych elementów, no to wtedy spoko, to się sprawdza. Ten, który mamy po tej stronie, czyli standardowy 70-72, to jest taka optymalna pozycja siedząca. Czasami brakuje, bo jak macie grubszy blat, może się okazać, że na przykład nie opuścicie go centymetr dwa niżej. Wtedy z pomocą przychodzą kolumny trzysekcyjne. One w tym modelu nie występują. Bo mi na przykład czasami brakowało centymetra, bo no, taką pozycję miałem akurat i rzeczywiście wkurzałem się, że nie mogę biurka opuścić po prostu niżej. Tutaj mamy system antykolizyjny, dwa systemy antykolizyjne. System żyroskopowy taki bardzo czuły, który jest w panelu sterowania zamontowany i system taki twardszej kolizji, który występuje po prostu w nodze. I tu mamy dedykowaną aplikację do tego, która pozwala nam sterować biurkiem, zapisywać do 4 pozycji, możliwość ustawienia minimalnej, dolnej i maksymalnej górnej wysokości, do której biurko jeździ, czyli unikamy kolizji na przykład takich elementów jak uchwyt, który jest przykręcony lub mamy jakiś kontenerek pod blatem. Cztery pozycje zapamiętujemy, dwa razy klikamy, mamy wyświetlacz OLEDowy, który wyświetla nam pozycję podczas podnoszenia. Też panel bardzo minimalistyczny, nawet bardziej niż tamten, a pomimo tego no, zawiera dosyć sporo jakby funkcjonalności. To jest serce tak naprawdę tego stelaża, więc mamy tutaj więcej opcji, które oczywiście przekłada się na większą cenę. Stopy dolne mamy 60 lub 80 cm, więc możliwość dopasowania. Tam mamy stopy stałe, no to jest jakby kompleksowe rozwiązanie, które nie jest konfigurowalne. O, może tak, to jest kolosalna przewaga, czyli ten stelaż po lewej stronie, który widzicie, dostajecie w takiej konfiguracji, w jakiej jest, nic tutaj nie zmienicie, natomiast stelaż, który jest u nas dostępny, jest możliwość konfiguracji go na wiele sposobów, więc to jest rozwiązanie bardziej elastyczne do takiego zastosowania. Jeśli chodzi o stabilność, ja może podniosę to biurko. Mam chyba zapisaną jakąś pozycję. Nie, mam, tak. Możecie ocenić głośność.
To jest trochę głośniejsze. Ten silnik ma trochę inną konstrukcję, słuchajcie, nie jest to opakowane, więc no siłą rzeczy to zawsze będzie ciut głośniejsze, ale to jest wszystko w normie, więc nie ma co dyskredytować jakby tego, to rzeczywiście trzeba być audiofilem, żeby to nam przeszkadzało. No chodzi wolniej, tak, to na pewno, więc to co powiedziałem, jeżeli to ma dla Was znaczenie, no to szukajcie innego rozwiązania. Natomiast podniosę to na samą górę, żeby porozmawiać o kwestii stabilności, bo po to nagrałem ten film, żebyście wiedzieli po prostu, jak to wygląda w takich konstrukcjach, bo głównym założeniem naszym przynajmniej było to, że jak mamy czteronożny stelaż, zaraz zobaczę, czy to jest najwyżej i podniosę nasze biurko jeszcze wyżej. No, jeszcze trochę możemy podjechać, ok. Naszym założeniem było to, żeby uzyskać jak największą sztywność, stabilność takiego rozwiązania. Stąd takie rozwiązanie. Te silniki, głośność. No myślę, że podobna jest w zasadzie głośność. Nie ma jakiejś dużej różnicy. Nie powiem, jakie są parametry. No i taką mamy różnicę wysokości. Ja spróbuję Wam to pokazać mniej więcej, tak? Tu jestem na poziomie tamtego biurka i jeszcze mogę tutaj sobie podnieść. Więc jeśli chodzi o wzrost, te maksymalne 127 to spokojnie 1,90 m z hakiem to będzie biurko jakby wystarczające, znaczy spełni jakby tą potrzebę, żeby dopasować do takiego wzrostu. Natomiast 1,20 m to myślę, że tak 1,80 m, 85 m, no mamy różną budowę jakby ciała, więc czasami jesteśmy wysocy, a my mamy, nie wiem, trochę inaczej ręce ustawione, więc czasami ta wysokość też dla sporej ilości osób będzie ok. Natomiast to jest klasyczna wysokość, także tutaj nie ma co dyskredytować znowu tego stelaża. Nie, on nie musi być po prostu trzynożny, trzysekcyjny, przepraszam, i większony zakres regulacji, jeśli rzeczywiście nie jesteście bardzo wysoką osobą. Dla większości to spokojnie się sprawdzi. Tak, jeszcze tutaj porównanie jakby jak to wygląda. No jeśli chodzi o stabilność, my tu mamy prawie 60 kg tego stelaża, ja go nie podniosę sam praktycznie, on jest bardzo ciężki. Jeśli chodzi o przód, tył, to chwieje się teraz uchwyt bez przykręcony na dwie śrubki, natomiast przód, tył, prędzej poderwę tą nogę, nie ma szans, żeby się to biurko zabujało. Natomiast w tej konstrukcji to biurko, pomimo że ma te cztery nogi, to po prostu konstrukcja jest z cieńszych profili i ono pracuje, tak? Ono faktycznie pracuje, jest dużo lżejsze. Ja słuchajcie, tutaj jedną ręką spokojnie sobie to podniosę, więc pomimo, że mamy te cztery nogi, to nie znaczy, że od razu, że mamy biurko stabilniejsze. Ta chybotliwość w mojej ocenie jest dosyć podobna do biurka dwunożnego, jak jest dosyć solidne i masywne. Może lekka przewaga jest tego rozwiązania, jakby to jeszcze był blat, ten blat dodatkowo usztywnia nam tę konstrukcję. Natomiast no, ta różnica po prostu jest. Tutaj nie ma co się oszukiwać. W mojej ocenie tutaj już rzeczywiście bardziej ta konstrukcja pracuje, ale tak jak powiedziałem, to wynika z elementów zastosowanych. My tutaj mamy naprawdę no, bardzo mocne, duże przekroje, bardzo sztywny po prostu jest ten stelaż. Więc jeśli chodzi o stabilność, no to zawsze możecie kupić, słuchajcie, jakąś, tak jak tamto biurko możecie kupić, sprawdzić sobie, w razie czego oddać, tak? Bo jest możliwość zwrotu. U nas jak kupujecie stelaż, też oczywiście macie możliwość zwrotu. Spróbuję zjechać na sam dół.
Tak, czasami nie za pierwszym kliknięciem działa, ale to wiecie, to powiem wam, że czasami to we wszystkich biurkach może być tak, że trzeba czasem dwa razy kliknąć. A, tutaj jeszcze w tym stelażu mamy możliwość blokowania panelu, czyli jeżeli macie dzieciaki, to możecie panele zablokować. Zawsze to jest jakimś tam utrudnieniem, powiedzmy, żeby nie przez przypadek tym biurkiem wam nie jeździły po prostu, tak? Opuszczę jeszcze może tamto na sam dół. Aha, bo mam na samym dole, muszę przytrzymać. Tak, tu one clicka, znaczy one click jest oczywiście, bo też jak zapiszecie sobie pozycję, to to biurko samo będzie zjeżdżało. Natomiast najważniejsze w tym całym porównaniu, żebyście też no, mieli świadomość jakby tego, czym różnią się takie konstrukcje. Po pierwsze, tu kupujecie całe biurko w kwocie 1200 zł, to jest standardowa cena, jak się nie mylę. Czyli macie blat z płyty meblowej 16 mm, macie do tego podkładkę, macie uchwyt na słuchawki, jak się nie mylę, takie pierdółki jeszcze są w zestawie, więc tu dostajecie kompletne biurko w tej cenie. Natomiast u nas sam stelaż kosztuje w granicach 4200 startuje. I to jest kolosalna różnica, ponad trzykrotnie między tą konstrukcją, a tą, którą macie tutaj. I te wszystkie aspekty, które wynikają z tego stelaża, że on jest taki mocny, że ma te systemy wszystkie, że tu są komponenty firmy Linak, która od 25 lat produkuje komponenty do biurek i ma masę po prostu doświadczenia, versus typowy chiński stelaż. Chińczyki też robią bardzo dobre stelaże, tak? To nie jest tak, że oni, wiecie, robią tylko najtańsze rzeczy. Macie wielki zakres po prostu między stelażami, zwłaszcza dwunożnymi, w wyborze między konstrukcjami, które różnią się cenowo i zawsze te chińskie stelaże będą tańsze. To tutaj nie ma o czym co porównywać, ta produkcja jest w Europie, my produkujemy komponenty, więc to wszystko wpływa po prostu na cenę. Więc 1200 versus 4200 za sam stelaż, no to sami przyznacie, że to jest różnica bardzo duża. Dlatego no, musicie sami podjąć decyzję po prostu, które rozwiązanie jest dla Was. Gdybym ja miał podpowiadać cokolwiek, to rzeczywiście można zawsze sobie zakupić takie biurko jak to i sobie sprawdzić to, czy ono jest wystarczające. Jak się okaże, że nie, zmieniacie na większy blat, jednak, nie wiem, jest mała chybotliwość albo coś Wam nie pasuje w tym panelu sterowania, no to zawsze możecie zmienić na konstrukcję, czy to naszą, czy są jeszcze inne konstrukcje czteronożne i porównać to. Co mogę więcej dodać? No, mówię znów, nie chcę tutaj subiektywnie wypowiadać się na temat jakby tamtej konstrukcji i na siłę porównywać, że tamte jest gorsze od naszego. Bardziej chciałem po prostu porównać dwa rozwiązania i z czego wynika na przykład ta duża różnica w cenie. Możliwe, że dałoby się ten stelaż wyprodukować taniej. Nie mówię, że nie. Mogły być tańsze na przykład kolumny, bo ten model kolumn DL19 to są najdroższe kolumny w ofercie Linaka, jakie są dostępne, ze zwiększonym udźwigiem i tak dalej. Więc można by ten stelaż troszkę skonfigurować i byłby on tańszy, nie musi być poprzeczka regulowana, może być sztywna, znowu mamy tańszy koszt produkcji, można to w Chinach zamówić w większej ilości i tak dalej. No myślę, że tą cenę można dałoby się zbić. Natomiast my mamy, nie wiem, 10 lat gwarancji, tak? 5 lat na elektronikę.
Przez 2 lata tą gwarancję macie premium, czyli jeżeli coś się by zepsuło, to najpierw dostajecie nową część, tak żebyście nie zostali bez biurka, później wymieniamy, więc też dopłacacie jeszcze za inne aspekty, które są możliwe, no i po to, żeby ta konstrukcja była. Na przykład to, że możemy do ramy przykręcać sobie uchwyt, który jest przykręcony do poprzeczek, a nie do blatu. I on też ma parę opcji konfiguracji, więc są rozwiązania, które są dedykowane do naszego stelaża. I po to go stworzyliśmy, żeby można było sobie w tą stronę iść. Natomiast przy tych konstrukcjach no, nie zrobimy za bardzo niczego, tak? One są tak zamkniętymi konstrukcjami, które możemy ewentualnie tu blat większy dać, to wszystko, tak? No mniejszego nie, bo musielibyśmy sobie ciąć tą poprzeczkę, ale też jakby ktoś chciał na upartego, to mógłby to zmienić, bo czasami ten napęd jest po szerokości tutaj, ponieważ są dwa silniki, no to napędzają po prostu każdą stronę. Myślę, że jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, to po prostu dawajcie znać w komentarzu, to ja chętnie Wam odpowiem, no bo miałem okazję jakby to przetestować, zobaczyć sobie, więc przynajmniej udzielę Wam odpowiedzi, żebyście Wy nie musieli <laughs> kupować obu stelaży czy biurek, żeby wybrać sobie to lepsze. Jak zawsze kierujcie się rozsądkiem, logiką, nie emocjami i wybierajcie te rozwiązania, które rzeczywiście są warte wydania waszych pieniędzy, tym bardziej, że to wszystko jest coraz droższe, więc myślę, że warto z głową podejść do tematu. Jeśli macie jakieś pytania, to zapraszam. Od 5 lat robimy biurka, kilka tysięcy realizacji, z czego 90% sam robiłem, więc myślę, że mam troszkę doświadczenia, żeby podpowiedzieć Wam w razie czego, co wybrać, co zastosować. A chętnie doradzamy, bo nie staramy się wciskać Wam naszych produktów, tylko po prostu podpowiadać, żebyście świadomie mogli kupić sobie Wasze wymarzone biurko. Zapraszam na stronę do komentowania. Dzięki i do usłyszenia w kolejnym odcinku.